Wtorek, dwudziesty czwarty dzień maja, dwunasta wybiła, także zaczynamy nasz live analityczny. Dajcie proszę znać na początku, czy widać, czy dobrze mnie słychać. Slajd o ryzyku, proszę się zapoznać i mała informacja. Dużo mamy zgłoszeń, bardzo dużo chętnych. Podejrzewam, że w tym tygodniu, maksymalnie w następnym, zamkniemy już zapisy, dlatego że one się tak naprawdę niedawno rozpoczęły, a już bardzo dużo osób dołączyło. Mowa o kongresie Fibonacciego, największy zjazd traderów w Polsce, Częstochowa, osiemnastego dziewiętnastego czerwca, czyli trzeci weekend czerwca, przed wakacjami. No i kilka bardzo ważnych tematów dla Was przygotowaliśmy. Przede wszystkim będą to dwa dni intensywnych warsztatów, każdy przyjeżdża z laptopem, a my Wam wszystko instalujemy. A co takiego? Na pewno nowa platforma transakcyjna i do Forexu, i do krypto. Mały bonus, z tego się na pewno ucieszycie. Prezentacja zupełnie nowych narzędzi, bo bardzo dużo rzeczy piszemy też od stycznia. Chcemy no, troszeczkę się pochwalić, ale też przede wszystkim Wam to rozdać, tak? Czyli nowe narzędzia dla traderów, wskaźników prawdopodobnie będą trzy, między innymi wolumen rzeczywisty, Fibonacciego, wolumen rzeczywisty na Bitcoina oczywiście, tak? Czy tutaj mała gratka dla, <clears throat> dla kryptowalutowców. Gotowe wskaźniki nowe, to jest bardzo ważne, nowe, nigdy wcześniej dotąd nie prezentowane układy harmoniczne, tak zwane alternatywne układy i co jest ważne, skaner Fibonacciego zrobiliśmy i do tradycyjnych, i do tych nowych, tak żeby cały ten proces nauki maksymalnie e, przyspieszyć. Oczywiście ćwiczymy Fibofale wolumen, no to zawsze warto powtarzać, e, oczywiście uzupełniając tymi wszystkimi narzędziami i wskaźnikami, które przygotowaliśmy, które Wam zainstalujemy na żywo, no i dodatkowe wsparcie e, online. Najlepiej dzwońcie do nas, bo w, w mailach i w es em esach to jesteśmy zakopani, to są numery bezpośrednio do naszych traderów. Dzwońcie proszę na ten pierwszy numer lub bezpośrednio do mnie e, po godzinie trzynastej, dzisiaj po live'ie już można się zapisywać. Także słyszymy się, no i widzimy przede wszystkim o osiemnastej, dziewiętnastego czerwca Częstochowa. A ja przechodzę już do wykresów. Ropa W T I, interwał H jeden, interwał H cztery. Zaczniemy może od H jeden. Tutaj bardzo ładne wolumeny popytowe. Informacja o tym, że te wzrosty na ropie będą, jest, wydaje mi się, taka klarowna, czysta. Nawet bym powiedział, że bardzo przyjemna dla oka, dlatego że to wszystko zostało bardzo ładnie zarespektowane. Mowa przede wszystkim o jeden do jeden, mowa o układzie wzmocnionym Z Z B. No jeżeli ja widzę tego typu schody cenowe, jest to wzmocnione Fibo i co ważne precyzją, no to oczywiście jest to informacja o tym, że rynek prawdopodobnie będzie dalej kierował się na północ. Tutaj oczywiście dwa takie mierzenia obowiązkowe. Na początek, jeżeli chodzi o ten zasięg wybicia górą, na pewno ten poziom tutaj możliwy układ w ogóle harmoniczny, układ Butterfly'a <clears throat> z X A w tym miejscu. X A to jest fala, która jest, no, nadaje kierunek też do zagrania oczywiście w punkcie D, no ale jest ważna dlatego, że ten pomiar X A definiuje nam dany układ harmoniczny, tak? W tym momencie widzimy jego rozwinięcie, czyli od X A oczywiście się zaczyna, punkt B, który był nie tak dawno, dwudziestego trzeciego, godzina trzynasta, no i mamy tutaj gdzieś tam oczyma wyobraźni widzimy już punkt D decyzyjny, najważniejszy właśnie tej formacji, dlatego tutaj te e, zagrania na sto sześćdziesiąt jeden, nawet fali B C, one też już gdzieś tam pomału powinny nam chodzić po głowie, dlatego że to już są takie poziomy, które technicznie wyglądają po prostu ciekawie, tak? Jeżeli ktoś by mnie zapytał, Łukasz, po ile ropa będzie drogo, no to na pewno wskazałbym właśnie te dwa mierzenia, sto czternaście dwadzieścia siedem, no i oczywiście wyższy punkt D całego układu harmonicznego sto piętnaście osiemdziesiąt sześć, te dwa mierzenia zewnętrzne. Proszę o tym pamiętać. Jeżeli chodzi o golda, możecie pisać też swoje propozycje na czacie, jeżeli chodzi o surowce, towary, bo dzisiaj zaczęliśmy od ropy, od złota. No a złoto też bardzo ładnie wypełnia. Wypełnia harmonię. Mam nadzieję, że nawet była mowa o tym dzisiaj na układzie, na, na porannym live, o tym układzie harmonicznym. Poranny live Pamiętajcie, we wtorki, w czwartki od godziny dziewiątej rano, a w ten piątek też będzie oczywiście Fibo T V, także bardzo intensywny, no tydzień jak tydzień, każdy nasz tydzień jest w sumie intensywny, łącznie nawet z weekendami. No teraz skupiamy się na przygotowaniu tego eventu, największego kongresu zjazdu dla traderów, osiemnastego dziewiętnastego czerwca. Pamiętajcie, dajcie nam koniecznie znać, czy trzymać dla Was miejsce, tak, czy będziecie z nami na żywo. Jeżeli chodzi o złoto, M trzydzieści, realizacja, uważam, że ten poziom jest do wybronienia z dwóch powodów, tak, tutaj e, proszę zwrócić uwagę, że wcześniej było mierzenie sześćdziesiąt jeden, ono zostało nadbite, utworzył się układ harmoniczny, natomiast głowa z ramionami, która była i wcześniej gdzieś chyba nawet o niej wspominałem, ona się w tym momencie realizuje, więc też proszę o tym pamiętać, że ta strefa podażowa okolice tysiąc osiemset pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt osiem, ona nawet mogła być taka troszeczkę o dłuższa, wyższa, prawda, żeby pamiętać o tym, że w obszarze Fibonacciego ten zwrot, to odbicie na złocie może się pojawić. W mojej ocenie to widzimy, także ten impuls spadkowy prawdopodobnie będzie się dopiero rozwijał. Jakie są projekcje na temat tego ruchu, tej fali, która się może dopiero rozwinąć? No oczywiście z pomocą przychodzą dwie projekcje Fibonacciego, precyzyjne mierzenia F S sto i oczywiście F S sto sześćdziesiąt jeden, wydłużenie, które jest niżej na poziomie tysiąc osiemset trzydzieści, natomiast ten pierwszy target, pierwszy bardzo bezpieczny, też bardzo taki harmoniczny. Tutaj są inne układy, ale to też nie będę jakoś zbyt mocno wybiegał na chwilę obecną, bo tutaj zgodnie z zasadą Trade What You See realizujemy i omawiamy zawsze ten scenariusz najbardziej prawdopodobny. tysiąc osiemset czterdzieści dwa to jest ten poziom według mnie do obserwacji na złocie. Gaz ziemny, tutaj piszecie nadgaz, tak? No, dawno nie było gazu ziemnego, więc najwyższy czas zerknąć. No wypadałoby dowiedzieć, co tam się takiego dzieje. Tutaj widzę jakieś mocne wystrzały. No gaz ziemny akurat taki jest, że on tutaj bardzo mocne te fale ma, dlatego nie jest to jakiś mój ulubiony instrument, nie mówię, że jest zły, natomiast ja wolę mimo wszystko, jak rynki mają te fale takie mniejsze, bardziej harmoniczne, bardziej dokładne, no akurat, akurat tego typu traderem jestem, także tutaj dokładność, precyzja, skuteczność przede wszystkim. No gaz ziemny jest taki troszeczkę bardziej postrzelony, można powiedzieć, w sensie te zasięgi ma takie szersze. Jeżeli chodzi o pewnego rodzaju układ, który się buduje, bo tak jak mówię, na gazie ziemnym na wyższych interwałach, to ma sens, Moż-, można go fajnie opisywać, ale od H cztery wzwyż, tak? H cztery D jeden najczęściej na niego patrzę, no i tutaj widzę, że taki układ harmoniczny gdzieś w rejonie dziewięć sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt siedem, e, ma sens, tak? Zobaczmy jeszcze, gdzie jest projekcja F S sto, czyli na dole mamy, e, potencjalny A B, B, C i C D. Aha, widzimy, że, e, że punkt D, e, z projekcji jeden do jeden jest troszeczkę wyżej, tak? dziewięć osiemdziesiąt dziewięć, dziewięć sześćdziesiąt siedem, no ale generalnie wniosek jest jeden. Miejsca na wzrosty jeszcze troszkę mamy.
Przechodzimy dalej. <clears throat> Przechodzimy do walut, moi drodzy, U S D P L N. Dzisiaj w ogóle bardzo ważny webinar. Dużo osób też mnie o to prosiło, bo często wspominam, ostatnio nawet coraz częściej, tego typu motyw korekty Claytonowskiej. Dajcie znać, czy w ogóle coś Wam mówi tego typu setup w geometrii Fibonacciego. Korekta Claytonowska odnosi się do ostatniego impulsu w trendzie przeciwnym. Jest to rozwinięcie oczywiście i uzupełnienie korekty jeden do jeden. To jest bardzo ciekawe, że jest układem jeden do jeden, ale jednocześnie nim nie jest, tak? I dzisiaj o tym wszystkim będziemy mówili. W każdy wtorek, pamiętajcie, spotkanie edukacyjne, godzina osiemnasta. No i dzisiaj tego typu event robimy, a temat jest bardzo ważny, bo to jest jako uzupełnienie geometrii. Bym powiedział, że jeden z takich podstawowych pojęć czy, czy układów korekcyjnych, które należy znać. Wiadomo, ta baza, korekta prosta, pędząca, one to one i tak dalej, no to jest obowiązkowa wiedza, natomiast jako uzupełnienie korekta Claytonowska na pewno, ok? Więc warto ją poznać. Tutaj oczywiście macie opis, co takiego się można spodziewać, jakie tematy będą poruszane. Ja ze swojej strony mogę jedynie Was zapewnić, że będzie to wszystko na żywym rynku praktyczne i też będę omawiał moje setupy wykonane w oparciu właśnie o korektę Claytonowską. Dajcie znać tylko, czy doszło zaproszenie, to jest ważne pytanie techniczne, informacyjne, no bo chcę mieć pewność, że każdy się zapisał o godzinie osiemnastej dzisiaj we wtorek. Słyszymy się na tym właśnie webinarze edukacyjnym. Jeżeli chodzi o U S D P L N, a interwał czterogodzinowy, nawet tutaj musimy o D jeden zahaczyć. O właśnie, to są takie motywy, motywiki związane właśnie z tym Claytonem, jak to niektórzy mówią. No a ta korekta Claytonowska, co ciekawe, pojawia się na rynku coraz częściej. Naprawdę trzeba znać te motywy, bo jeżeli nam, jeżeli nie znamy, to po prostu te setupy nam uciekają, a szkoda, bo ona po prostu bardzo dobrze działa. Jest link, tak? Doszła informacja na czacie. Bardzo dziękuję za potwierdzenie. Tam można oczywiście i trzeba <laughs> również się zapisać. No i to są te poziomy cztery, dwa, sześć, dwa, siedem na koniku. Cały czas o tym mówię, bo tak naprawdę po pierwsze czekam na wejście, no i cała zabawa się zacznie później, prawda? Wszelkiego rodzaju retesty, wolumeny i tak dalej. Tutaj, co ciekawe, zwróćcie uwagę, bo już coś dolar złoty zaczyna kombinować. Na H jeden jest to bardzo precyzyjnie widoczne. Oczywiście nie ma mowy o żadnym przypadku. E, zwróćcie uwagę na precyzję odbicia reakcji na razie na sześćdziesiąt jeden i osiem. Zobaczcie. Zaatakowanie, markowanie ceny, zatrzymanie na Fibo, odskok, tak? Uwielbiam takie setupy, bo to jest informacja e, mówiąca o tym, że tutaj rozwinięcie właśnie tego dołka może być dywergencja. Na razie jej nie ma, ale sygnalizuję, żeby nie było zaskoczenia. Ta dywergencja, ona się może pojawić, najczęściej ja ją odczytuję na wolumenie skumulowanym, no i właśnie tutaj pod ten motyw na razie są obserwacje. Jeżeli wszystko będzie ok, to też powiem, kiedy pozycję ja zajmowałem. Oczywiście nie jako sygnał czy rekomendacja, natomiast yy, Ja nie widzę problemu, żebym się nie miał dzielić, tak, z trade'ami, które rozgrywam średnio czy nawet długoterminowo, podobnie jak tego Nasdaqa gdzieś tam na waszych oczach prowadziłem i na końcu zamknąłem, więc tutaj też mam kilka okazji, między innymi na koniku, między innymi na kryptowalutach, na złocie, na, na, na samym Nasdaqu <laughs> również. Także też powiem wam, że zapowiadają się bardzo fajne tygodnie, może nawet miesiące na wielu rynkach równocześnie, także no, trzeba być na bieżąco, obserwować to wszystko. Lecimy dalej, przechodzimy, słuchajcie, już do indeksów Nasdaq. Zobaczmy, co na tym Nasdaqu się dzieje. Tutaj mówiliśmy w dniu wczorajszym o O R G R-ze. Na pewno pamiętacie, bo takie setupy to ja akcentuję, powtarzam, po kilka razy to wałkujemy, dlatego że no, wiem, jak one technicznie są ważne, jak często rynek je broni, no i jak skuteczne są, no bo tu przecież o to chodzi, że tego typu motywy, zwróćcie uwagę na te reakcje, na Fibo, uzupełnienie z O R G R-em, no to są klasyczne motywy, które ja gram od lat, od wielu lat, już prawie że z dekadę, te wszystkie, więcej nawet, te setupy wszystkie e, tak naprawdę w jedną i w drugą stronę rozgrywam, no bo oczywiście odwrotnością jest zwykła głowa z ramionami, tutaj mamy odwróconą, ja to wzmocniłem Fibo, dodałem troszeczkę harmonii, geometrii, kontekst rynkowy, Fibo, e, wolumen i tak dalej, e, no ale tu wszystko się uzupełnia. Zobaczcie, jeżeli byłoby zrzucenie na Nasdaqu, a wolumen będzie podażowy, no to też jest dla mnie świetne uzupełnienie właśnie w postaci dywergencji na wolumenie skumulowanym. Tak, no sześćdziesiąt jeden. To są takie poziomy, które gdzieś tam na celowniku mam, jedenaście siedemset dwadzieścia, na razie bronimy pięćdziesiąt, wygląda nieźle, także proszę o tym pamiętać, że coś na tym Nasdaqu zaczyna się klarować. U S U S pięćset, czyli S and P pięćset, tak? No co tutaj sytuacja troszeczkę odmienna, bo sama korekta jest bardzo płytka. Ja trzydzieści osiem, jak wiecie, raczej nie rozgrywam lub rzadko kiedy to robię. Tutaj mimo wszystko celuję w takie głębsze zejście, czyli jakieś A B, B, C i C D, o mniej więcej coś takiego. Tutaj pamiętajmy, że mamy przed nami też jest lokalny opór na S and P okolice trzy dziewięć pięć pięć, prawda? Tutaj widzimy bardzo wewnętrzną głowę z ramionami, czyli lewe ramię, głowa, prawe. Tu mamy trzydzieści osiem, na sześćdziesiąt jeden jest bardzo mocne, ale niżej, tak? trzy osiemset siedemdziesiąt cztery. Czy można kabla? Pewnie, że tak. Widziałem, że się sypnął. Dobrze, że zdążyłem pouciekać z tego, bo tam na sesji londyńskiej rozgrywałem euro-dolara również. W tym momencie jest informacja jasna, zmiana tendencji, zmiana kierunku i tutaj powiem Wam szczerze, no dzisiaj będą ostre skalpy wchodziły u mnie na pewno, bo jeżeli widzę tego typu setupy, to to jest oczywiście okazja do tego, żeby to po prostu przypilnować. Zobaczcie, A B, B, C i C D, typowy zygzak, wzmocnienie zewnętrzne fali B C, mamy mierzenie F S sto, piękne poziomy, technicznie bardzo ważne do obserwacji. jeden dwadzieścia pięć osiemnaście, jeden dwadzieścia pięć dziewiętnaście. No typowy zygzak, wolumen pojawił się podażowy, prawdopodobnie kolejny impuls spadkowy przed nami. No i co? Na zakończenie, aha, DAXa nie było? Nie było DAXa, no to zobaczmy. DAX, momencik, muszę go wybrać. Aha, nie było DAXa, no dobrze, no to szybciutko zobaczmy na M piętnaście, co tam dzisiaj się dzieje. E, według mnie też jeszcze troszeczkę miejsca na spadki mamy. Zobaczcie, jak sam wykres się układa. Mamy typowego zygzaka na dole punkt A, tutaj mamy punkt B, B C i C D. Jest Z Z B, jest też mierzenie wewnętrzne. Zobaczcie, no klasyka, klasyka bez pięćdziesiątka, wzmocniona Z Z B. No i to są te poziomy czternaście tysięcy osiemdziesiąt jeden. Na pewno bym przypilnował, tutaj ewidentnie trzy fale się rysują, a jeżeli są te trzy fale, to bardzo często jest jedynie korekta i przed nami kolejny ruch spadkowy. Tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Słyszymy się za chwilkę na krypto. Pamiętajcie, codziennie są co najmniej dwa live'y o godzinie dwunastej forexowej, o dwunastej piętnaście kryptowalutowy, także subskrypcja, dzwoneczek, żeby być na bieżąco, a my dzisiaj o osiemnastej na korekcie claytonowskim, na bardzo ważnym webinarze edukacyjnym się słyszymy, także obecność obowiązkowa. Do usłyszenia, do zobaczenia.